Proszę Państwa, oto nasza wielka gwiazda, Aniela Kozub, Miss Płaskiej Deski. Magda, co ty robisz? Idź stąd!
Nie bądź taka wstydliwa, ludzie chcą zobaczyć, jakie masz małe cycki.
Idź stąd, Magda! Magda!
Małe cycki, małe cycki.
Przestań, jesteś okropna, idź stąd!
Wzorowa uczennica, przewodnicząca szkoły. Chodzący anioł po prostu, nie ma co.
Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jeden.
Mhm.
Ten też musisz zobaczyć.
Ej! Ej, zostaw! Przestań! Przestań, przestań! Proszę, zostaw! Mój brat ci pokaże. Co mi pokaże? Myślisz, że on nie wie, jakim jesteś mięczakiem? Wszyscy to wiedzą i śmieją się z ciebie. Jesteś podła, nienawidzę cię. Uuu, straszne.
Wiesz, kim on jest?
Tak, bo go oznaczyła. Nazywa się Bartek Ostoja i chodzi do równoległej klasy. No ja pisze wiersze, jest generalnie taki artystyczny. No i ma dość delikatną kobiecą urodę, więc może dlatego go prześladują. Jego matka pracuje za granicą, ojca nie ma, no a oficjalnie jego opiekunem jest starszy brat Olek.
A ten jego brat ma samochód?
Tak, ma. I wrzuca go na swoje social media, jak pali gumę, robi jakieś nocne drifty i generalnie się popisuje. No jest totalnym przeciwieństwem swojego brata, ale co najważniejsze, 2 dni temu reflektor w jego samochodzie był cały, a na ostatnim filmiku jest pęknięty tylny reflektor.
Okej. Masz ich adres?
Mam.
Dobra, to wyślij mnie i Kaśce, gra?
Dobra.
Dobra robota, dzięki.